Serdecznie witam. Film został nagrany specjalnie dla programowanie dwadzieścia cztery kropka com kropka p l. Będziemy dzisiaj, pokażę Wam podstawy H T M L-a. Wszystkich zapraszam na stronę naszą programowanie dwadzieścia cztery. Znajdziecie tam wszystkie poradniki, dużo ekspertów, którzy piszą poradniki specjalnie dla Was. I pokażę Wam dzisiaj, jak wstawić obrazek na stronę, zmienić kolor tła, zmienić kolor tekstu i zrobić na przykład tytuł. A więc odpalamy Notepada plus plus i zaczynamy. Tworzymy najpierw H T M L, wpisujemy strukturę, wpisujemy body. I teraz tak, do body wpisujemy B G color, czyli, e, kolor naszego tła strony i na przykład wpisujemy pink. No, oczywiście każdy wpisze, jaki będzie chciał kolor i wpisujemy także tekst, czyli kolor tła tekstu i wpisz, oj, wpiszemy na przykład em, brązowy, tak? Brown. E, I teraz zamykamy znacznik i wpisujemy na przykład tekst. E, albo jeszcze wcześniej stwórzmy jeszcze e, head i stworzymy jakby tytuł naszej strony. E, wpisujemy title i wpisujemy nasze H T M L i zamykamy znacznik title. No i dobrze, i tu wpisujemy nasz tekst, na przykład programowanie dwadzieścia cztery. I teraz tu możemy wstawić albo pod spodem wstawimy nasz obrazek, czyli wpisujemy I M G S R C, czyli skąd obrazek będzie brany, cudzysłów, i teraz wchodzimy na Google, grafikę, wpiszemy, no nie wiem, świnia i znajdziemy jakiś śmieszny obrazek, no niech będzie ten. E, kopiujemy adres, e, grafiki, e, i wklejamy go. kontrol V i mamy nasz kod, ob-, e, kod naszego obrazka, gdzie się znajduje. Zamykamy cudzysłowem i zamykamy znacznik. I teraz wstawiliśmy właśnie nasz obrazek. I teraz zamykamy wszystkie, e, nasze, e, otwarte odnośniki, czyli, e, zamykamy tutaj wcześniej po title zamykamy head I teraz zamykamy body i zamykamy H T M L. I to jest taka prosta, naj-, najprostsza struktura naszego kodu H T M L. I teraz sprawdzimy, czy działa. Zapisujemy plik zapisz jako, zapisujemy na dysku, ja już mam zapisane. I odpalamy. I jest świnka. No i teraz wyświetlił się nam programowanie dwadzieścia cztery po lewej stronie, a chcemy, żeby było pod spodem. No więc wchodzimy i po, e, programowanie dwadzieścia cztery, e, robimy B R. I tak, możemy sobie teraz pogrubić jeszcze, e, nasz napis, e, programowanie dwadzieścia cztery, czyli klikamy B, pogrubiony i zamykamy nasze pogrubienie. I teraz sprawdźmy, jak będzie wyglądało teraz. Widzimy, że tekst jest na górze. E, I teraz chcemy, żeby był jeszcze jakiś większy odstęp od tego obrazka. Czyli wpisujemy następne B R. I sprawdzimy, czy to będzie działało. Jest większy odstęp. Ale jakbyśmy teraz chcieli wszystko, żeby wycentrowało się, no to robimy tak. Myślimy center i do końca obrazka, czyli za obrazkiem, żeby wszystko się wycentrowało, czyli center. I sprawdzamy, czy działa. Odpalamy. No, jak widzimy, wszystko jest na środku. No to na tyle dzisiaj. Następny wam pokażę, jak robić inne ciekawe rzeczy jeszcze w H T M L-u. No i też przygotujcie się, że niedługo wam zrobię, e, poradnik z JavaScriptu. Dziękuję, pozdrawiam i zapraszam wszystkich na programowanie dwadzieścia cztery. Pozdrawiam, Label.